Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Zapewne wielu z Was otrzymało prezenty pachnące, po prostu perfumy od Mikołaja, więc Wam gratuluję, więc to znaczy, że byliście grzeczni. Ale jeżeli na przykład wśród y, tych prezentów znajdą się perfumy, które tak powąchaliście z koreczka i od razu Wam zaczęły śmierdzieć, to mam dla Was pewną radę, zanim je sprzedacie i puścicie w świat. Otóż bardzo często perfumy, które z koreczka pachną tak niepozornie, znakomicie się je nosi na skórze, więc dajcie szansę tym prezentom zapachowym i po prostu nanoście te perfumy na skórę. Pewna wiodąca marka perfumowa zaleca na szkoleniach ludziom, którzy sprzedają perfumy, czy mają przeszkolony personel w różnych miejscach, w swoich firmowych butikach, czy w perfumeriach sieciowych. No w każdym razie ludzie przeszkoleni przez tą markę mają za zadanie przekonać osobę, z którą rozmawiają o tym ich flagowcu, żeby go nanieść na nadgarstek, żeby właśnie nie na bloter, nie wąchać z koreczka, to, to w ogóle jest nieprofesjonalne. To jest dla kogoś, kto powiedzmy dobrze zapach zna, chce sobie jakby przypomnieć, jak pachnie. Do poznawania zapachu to w ogóle takie, wiecie, wąchanie korka, no to odradzam, po prostu mówię na nie. W każdym razie ta wiodąca marka zachęca, żeby testować na skórze, ponieważ dobrze zrobione perfumy, perfumy zrobione według starej szkoły perfumowej, które posiadają nutę głowy, nutę serca, nutę bazy, czyli tak rozwijają się w taki sposób po prostu klasyczny, one mają swoje fazy. W jednej fazie mogą pachnieć inaczej, później troszeczkę to się zmienia, potem przychodzi ta, ten zapach właściwy, więc może być tak, że na jakimś z tych etapów nie do końca to jest to, czego oczekujemy. Dlatego warto zapach na skórze ponosić cały dzień, żeby się potem do niego przekonać. I to jest jedna kwestia, a druga jest taka komfort noszenia perfum. Ostatnio testowałam, miałam taką przygodę, ach, wpadły mi w ręce dwie próbki perfum bardzo chętnie używanych teraz. Z jednej strony było to La Nuit Trésor, ta wersja podstawowa, więc naniosłam, tak jak najbardziej lubię testować tutaj na przegub, a po przeciwnej stronie naniosłam Libre od Yves Saint Laurent i powiem Wam, że to La Nuit Trésor po prostu znakomicie się sprawuje, znakomicie się nosi. Zapach bardzo ładnie mi towarzyszył przez cały dzień. Można, a naniosłam tylko jedno psiknięcie. Można powiedzieć, że właściwie zdominował tą Libre, który ma moim zdaniem ciekawszy skład i jakoś tak bardziej do mnie przemawiający, a mimo to, gdybym miała za zadanie kupić jedno z tych perfum, to pewnie bym wybrała La Nuit Trésor ze względu na komfort noszenia, po prostu jakieś takie parametry techniczne, tak można by to nazwać, tak jak się samochód testuje przed kupieniem, jak się go prowadzi, jak się z nim czujesz, czy jest intuicyjny. To tak samo, myślę, można powiedzieć z perfumami tymi. Ale to jest oczywiście bardzo, bardzo moja subiektywna opinia. Ktoś inny może testować dokładnie te same perfumy w ten sam sposób, równolegle ze mną i mieć zupełnie inne odczucia, ponieważ perfumy jest to produkt nie taki prosty do zanalizowania, zdiagnozowania. Postrzeganie perfum to jest cały proces różnych zjawisk z okolicy psychologii i nie ma pewności, że produkt X będzie na nas dobrze pachniał. Po prostu trzeba przetestować. I pokażę Wam dwa produkty No trzy, które po prostu lepiej pachną na skórze niż na w koreczku. No, zdecydowałam się ostatnio na testy globalne Insolence Guerlaina. Dziękuję za flakonik od wiernego widza. I odkryłam, to było kilka dni temu, odkryłam właśnie urodę tych perfum. Bardzo ładnie przez cały dzień mi towarzyszyły, trzymały się blisko mnie. Ja miałam ten komfort, że ten zapach czuję. Inni myślę, że też, ale ponieważ no teraz wszyscy trzymamy dystans społeczny, więc myślę, że nie było tak źle. I jeszcze dwa produkty Guerlaina, tak się jakoś może na Guerlainie teraz będę posiłkowała. Ich flagowiec Shalimar też należy do tych zapachów, które przy pierwszym powąchaniu może się wydawać taki trochę dziwny, bardzo retro. Tam gdzieś wybrzmiewa taka nuta dymna, która się jakoś trochę kłóci z tą orientalną słodyczą, ale kiedy się ponosi te perfumy, to jest tak jak poznać kogoś, to się je poznaje. Natomiast zupełnie przeciwnymi perfumami jest La Petite Robe Noire, czyli Mała Czarna, które są prześlicznymi perfumami, pięknymi, bardzo udaną kreacją, ale one właśnie są takie, że one się nam podobają i pokazują całą swoją prawdę już od pierwszego powąchania. Bo to jest po prostu nowoczesne perfumiarstwo, a to jest to perfumiarstwo klasyczne. Dlatego bardzo Was zachęcam, dajcie drugą, trzecią szansę perfumom, a potem rzeczywiście, jeśli Wam nie spasowały, to warto puścić w świat. Jest dużo ludzi, którzy chętnie kupują perfumy właśnie takie z, z nadzieją, że będzie trochę lepsza cena. Co jest zrozumiałe, bo perfumy nie są produktem tanim. I teraz mam takie do Was taką prośbę, takie pytanie, czy też mieliście taką przygodę? Jeśli tak, to jakie to były perfumy, że na przykład y, dopiero po noszeniu, po jakimś czasie nagle odkrywacie, że one są świetne, że doskonale się je nosi, że nie sprawiają dyskomfortu w noszeniu. Dajcie znać, chętnie sobie o tych perfumach poczytam, a może sama mam i spróbuję takich testów. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!